Kaczmarczyk przed KSW64. Zacznę przewrotnie. Znasz takiego piłkarza Mario Balotelli?
Tak, znam, znam.
On kiedyś wyszedł w takiej koszulce Why Always Me? Mam wrażenie, że ty jesteś taki Balotelli polskiego MMA. Wiesz, że jak coś się ma wydarzyć, to się przydarzy Kaczmarczykowi. Jakby tego było mało, że mamy walkę fajnych, wiesz, zapowiadających się zawodników, to jeszcze się włączył Szymon Kołecki, żeby to wszystko podkręcić.
Ale to bardzo dobrze, bo wiesz, no, w naszym sporcie rozpoznawalność to jest bardzo duży plus. Nie chciałbym być jak Mario Balotelli, bo jak z tego co wiem, to on nie został gdzieś tam <laughs> najlepszym piłkarzem po tych swoich perypetiach i przygodach różnych.
Nie, po części.
No ale co, do słów Szymona, no to już się odnosiłem, że no dla mnie wciąż jest ikona i wielki sportowiec, tylko po prostu te argumenty, które on podał, mnie troszkę nie przekonują, no ale rozumiem, że może mnie nie lubić, no to jest normalne, tak? Możemy się nie lubić, tylko chciałbym jednak tą promocję, żeby powiedział, o co w tym dokładnie chodzi, bo nie podał żadnego takiego konstruktywnego argumentu. Jeżeli chodzi o wychodzenie przed szereg, no to no, znam dużo, dużo innych osób, Szymon też zna, które się dużo więcej wychodzą przed szereg, także no, tylko tak mogę skomentować to. No i jeszcze jednym zdaniem, że punkt widzenia zależy od punktu siedzenia tak naprawdę i w tym miejscu, w którym byłem wcześniej, to musiałem jakoś z niego wyjść i wyszedłem w dla siebie bardzo dobrym stylu, bo teraz robię to, co kocham i nie zastanawiam się, czy mi zabraknie do pierwszego.
Jak minęły przygotowania do walki i czy coś zmieniałeś w przygotowaniach do walki z Robertem?
Tak, wprowadziłem kilka zmian, na pewno to był bardzo owocny dla mnie obóz przygotowawczy, ale nie były to jakieś diametralne zmiany, jak, nie wiem, jak zmiana trenera czy coś takiego, tylko po prostu jakieś tam swoje niuanse wprowadziłem, które pomogły mi jeszcze lepiej przygotować się do tej walki.
Za to Robert zmienił sporo, trenował m.in. w Czerwonym Smoku, no tam wiadomo, jaka jest ekipa, mówi, że ma formę życiową, to na tobie robi wrażenie, że sparuje z Gamerem, z Borysem Mańkowskim, z wieloma innymi kapitalnymi zawodnikami.
No ja mogę powiedzieć, że sparowałem z Marianem Ziółkowskim, Sebastianem Przybyszem, także również bardzo mocni zawodnicy, którzy wcale nie odbiegają poziomem od wymienionych przez ciebie. Także dla mnie to nie jest nic jakiegoś wielkiego, że on sparował akurat z takimi zawodnikami, bo no kurczę, no tak naprawdę to on nie weźmie ich formy do klatki, tylko weźmie to, co sam stworzył u siebie. Także no nie wiem, jak się nawet do tego odnieść. Jestem gotowy na najlepszą wersję Roberta.
Ale jedno jest pewne, tak w Robercie jest widać taka chęć rewanżu, a u ciebie widać chęć potwierdzenia tego, że jesteś od niego lepszym zawodnikiem. Trudno, przyznasz, o lepszy przepis na dobrą walkę.
No tak, wiadomo, że lepiej się podchodzi do rewanżu jednak po przegranej, ale ja dodam, że miałem w swojej karierze amatorskiej wcześniej i nawet w zawodowej, mój debiut zawodowy to był rewanż z Danielem Matuszkiem, którego serdecznie pozdrawiam, bo on mi zaserwował jedyną porażkę na gali semi-pro i ja się z nim jemu zrewanżowałem na pierwszej walce zawodowej. No i miałem chyba tych rewanży tak naprawdę 4 czy 5 w ogólnej swojej karierze i wszystkie wygrałem, także teraz będzie tak samo.
Czy czujesz, że wejście do organizacji Daniela Rutkowskiego trochę psuje pewne plany względem eliminatora tej walki, która właśnie przed tobą do mistrzowskiego pasa?
Myślę, że wcale, dlatego że kurczę, Daniel to jest gość, który jest w szczycie swojej kariery i nawet jeżeli on po tej walce dostanie tą walkę o pas, to super dla mnie, bo ja jestem młodym zawodnikiem, tak naprawdę mam bardzo dobry kontrakt w KSW, nie mam na co narzekać i nawet jeżeli za 3 kolejne walki będę bił się o ten pas, to nic nie stracę tak naprawdę i wydaje mi się, że im później zawalczę o ten pas, tym łatwiej go zdobędę, także no, czas działa na moją korzyść w tym przypadku.
Byłeś pod wrażeniem występów Roberta Ruchały na galach KSW?
Znaczy ciężko powiedzieć, żeby mi zaimponował w jakimś stopniu, bo tego co, no wiadomo, że bardzo dobrze wygrał dwie walki, pokazał się naprawdę świetnie w płaszczyźnie grapplerskiej, zapaśniczej, ale to było wszystko to, co ja o nim wiedziałem i wiedziałem, że te walki mniej więcej tak się skończą, dlatego no, to było coś, co nie przynosiło mi żadnych emocji tak naprawdę.
A gdzie są największe luki u Roberta Ruchały? Czy to jest coś, co jemu zresztą samemu tutaj powiedzieliśmy, że on się lubi podpalać i tak bywało tak na KSW, że gdzieś podpalił się, a później walczył sam ze sobą.
No ale ja też z kolei w ostatniej walce się podpaliłem, co prawie przegrałem przez to 2 razy walkę, także no ciężko mi teraz mówić o jego lukach, zobaczymy tak naprawdę jutro, bo tak naprawdę to przeciwnik robi walkę, no i ja wyjdę ze swoim arsenałem i nie wiem tak naprawdę, czym go rozstrzelam, ale na pewno go rozstrzelam.
Zapytaliśmy Roberta, Pudzian czy Bombardier, a ty jak byś odpowiedział?
No wiadomo, że tym Pudzian. <laughs> Nawet się śmiałem kiedyś z moim kolegą bardzo dobrym, Pawłem Biernatem Rosomakiem, że zrobimy walkę tak teamową, ja z Pudzianem na Roberta i Bombardiera. <laughs> Ale myślę, że taka walka by się mocno sprzedała, <laughs> także no, działajcie. <laughs>
A to w jaki sposób Mariusz w sobotni wieczór ugotuje ten kamień?
No, myślę, że bardzo szybko. To będzie jeden z tych miękkich kamieni, tak mi się wydaje, bo wydaje mi się, że ta walka nie potrwa dłużej niż minutę.
Okay. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Bardzo powodzenia.
Dziękuję pięknie. Dziękuję.
Dzięki.
Dobra, uciekam jeść sushi.